Welcome to reality, there's no way back. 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 Welcome to our realization. We can prepare to kill the operation. It ain't fair, but I feel like we the nations. Raise the flag and do the preparation. Welcome to reality, there's no way back. Welcome to reality. Can't fuck with that. Yeah, it's okay to be on top like forever, man. This is hard fucking beeping after aliens. We on top of the world, we the sapiens. Do you understand? Massive complication there. Do you really think you know what I'm made of? My flow is so magical, I'm old, call me Gandalf. You can shine, but I'm about to go off. Part of me wanna believe what I'm saying, but I cannot do this at all. Welcome to reality, there's no way back. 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 Welcome to reality, there's no way back.
I witajcie po tym muzycznym wstępie, dajcie znać koniecznie, czy Wam się coś takiego podobało, czy nie. Czy na przykład wolelibyście tylko filmiki właśnie takie muzyczne, żeby już bez gadania było, czy wolicie właśnie takie to i to, albo nie wiem, albo same gadane. Jakby potrzebuję, słuchajcie, informacji, bo teraz widzicie, zaczęłam wrzucać te daily i okazuje się, że myślałam, że jak będą filmy bardziej regularne i mimo wszystko staram się, nie spadają na jakości te filmy. Trochę sobie gadamy, trochę sobie pokazujemy jazdy, trochę Arizony. I nagle ząg, bo te wyświetlenia spadły po prostu prawie do zera. I no jak tak dalej pójdzie, to nie ukrywając, raczej mnie tu nie będzie. Także słuchajcie, w waszych rękach teraz właśnie sytuacja, co robimy z tym dalej, co byście chcieli oglądać. Tylko nie takie naciągane, tylko faktycznie co lubicie oglądać, nie? Jakby no wiadomo, że trzymamy się tematyki końskiej głównie, ale co byście chcieli zobaczyć? I to jest bardzo ważne pytanie, bo jeżeli nie uratujemy tej sytuacji, która po prostu jest fatalna teraz, no to No to nie skończy się ta historia dobrze, w sensie tego kanału i mojej twórczości, także dawajcie koniecznie znać, a ja Wam jeszcze pokrótce opowiem, co się działo na treningu, bo ogólnie byłam w nowej stajni. Tak, jechałam do stajni godzina 20. Godzina <laughs> 20 do stajni, żeby pojechać na trening. Miałam naprawdę bardzo fajny trening, już bardzo dawno tak się nie cieszyłam z treningu i tak dobrze się na nim nie czułam. Dostałam konia, który był bardzo fajny, w sensie mi bardzo spasował, był mega do przodu. Czasami było mi ciężko nad nim zapanować, ale właśnie był w taki pozytywny sposób do przodu, że wiecie, nie był takim zabójcą, który się zagryzie na wędzidle i umrzecie tam. Tylko tak wiecie, fajnie, naprawdę fajnie. Pan trener to złoto, naprawdę wszystko mi tłumaczył, cały czas na mnie patrzył, wszystko <laughs> komentował, co robię. Dowiedziałam się, że mam mocniejszą lewą rękę, chociażbym zakładała, że prawa będzie mocniejsza, bo jestem praworęczna, ale okazuje się, że moja lewa ręka jest gorsza. Czyli jak jadę w lewo, no to bardziej próbuję dominować ta moja ręka. I ogólnie Wam powiem, te drągi wyglądają tak prosto z ziemi, nie? Że to tak prosto przejechać, a jak jeszcze miałam tego konia do przodu, z czego jest to na plus, jakby mi się mega podobało, to wiecie, ogarnąć to, <laughs> żeby się wpasować w te odległości, żeby to wszystko działało, żeby trafić, to jest naprawdę ciężko, żeby nie <laughs> wypaść z tego koła, nie wpaść do środka nigdzie. To jest naprawdę niezłe wyzwanie, że to się tak wydaje, takie proste niby ćwiczenie, a tutaj kurde jest problemik, bo to wcale nie tak łatwo sobie powykręcać na tych drążkach. O nie, nie, nie myślcie sobie tak, że to takie proste. To właśnie jest kurde ciężkie, to było dużo cięższe od tego zabójczego <laughs> krzyżaka, który mnie też pokonał za pierwszym razem. Ale ogólnie mega na plus, już dawno, dawno w sumie tyle informacji nie dostałam też na treningu, tak szczerze mówiąc. Także no nie wiem, no mega, mega fajnie. Hala też była duża, bo jak pamiętacie ostatnią halę, to była dosyć mała i nie czułam się na niej zbytnio komfortowo. A tutaj jak widzimy mamy mega halę, <laughs> mega wszystko, także pełna bajera. Jeżeli chodzi o tego krzyżaczka, słuchajcie, ten super skok. <laughs> No to tutaj w sumie było trochę mojej winy, no bo ona na początku, przy pierwszym skoku, to ona mi zrezygnowała ze skoku. Uciekła mi z tej przeszkody, więc ja za drugim przejazdem stwierdziłam, że no nie, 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 nie będzie tak, że ty mi tam uciekasz bokiem, nie? I dałam sobie taką kontrolną łydę przed tym krzyżakiem, nie? Byłam taka pewna, że mimo tego, że ta odległość tam za bardzo nie pasowała, że wiecie, że ona sobie tam dotupta, że ja dam łydkę i ta łydka spowoduje to, że <laughs> ten koń po prostu przejedzie mi przez to i się tam nie będzie patrzeć na tego krzyżaka. No i słuchajcie, to był pierwszy koń, na którym jeździłam, który zadziałał na łydkę tak jak <laughs> powinien, tak właściwie. Czyli no wiecie, jesteście już przed przeszkodą, dajecie łydę, no to koń ma teoretycznie skoczyć, bo to jest wasz sygnał do skoku. No i ja dałam tą łydę. Ja dałam tą łydę centralnie przed <laughs> wskazówką.
No i koń skoczył. Gorzej ze mną. Ja nie skoczyłam, ja nie wiedziałam, co tam się dzieje. Ja totalnie walczyłam o życie. I naprawdę cudem przetrwałam to. To w sumie tak wygląda, że ja tam całkiem nieźle siedzę, nie? Ale naprawdę, <laughs> jak ten koń się wybił, to ja nie wiedziałam przez chwilę, co się stało, nie? Ja wylewitowałam do góry, po czym tak mnie wyrzuciło, <laughs> wiecie, jak ona dobiła pupą, żeby doskoczyć, to tak mnie wyrzuciło, że mnie normalnie, nie wiem dlaczego w ogóle wodza puściłam, nie? Chyba mnie ta, wiecie, siła odśrodkowa pokonała i mnie tak trzepło mocno do tyłu i ja w tym momencie, wiecie, jakby chyba łapałam równowagę w ogóle, żeby nie wypaść bokiem. Także mega śmieszna sytuacja, w ogóle się tego nie spodziewałam. Ale fajnie, przynajmniej przetrwałam, z równowagą nie ma tak źle mimo wszystko. Że ogólnie nawet, słuchajcie, po przerwie, jak ja w ogóle nie jeździłam, nie? I wróciłam do jazdy, to nie miałam takich zakwasów jak po tej jeździe. <laughs> Ja następnego dnia w ogóle w nocy się obudziłam, mówię, kurde, coś mnie noga boli, nie? Potem obudziłam się rano i mnie normalnie wszystko bolało, każdy mięsień <laughs> ciała. Już dawno tak nie miałam, żeby tak było. Także mega, mega fajnie. <laughs> No, jedyny minusik, że no stajnia jest oddalona ode mnie kawałek i jadę tam godzinę 20. <laughs> Ale cóż, no co, czasami trzeba poświęceń.
I koń galopuje dalej.